14 października 2025 roku. Resko świętowało jubileusz 80-lecia szkolnictwa podstawowego. Uroczystości rozpoczęły się podniośle od mszy świętej w sanktuarium Matki Bożej Niepokalanej z udziałem sztandarów. Następnie w hali zespołu szkół rozpoczął się oficjalny apel. Poprowadzili go uczniowie Marysia Habrych i Filip Zieliński.
Nie porządkuje, to dodaje im blasku, a dźwięk szkolnego dzwonka przywołuje je ponownie. Trudno bowiem być obojętnym wobec miejsca, w którym zostawiło się część życia. Każdy zakątek szkolnych korytarzy i sal lekcyjnych do nas przemawia. Łączy bowiem przeszłość z teraźniejszością. To tu rodziły się i nadal rodzą radość, smutki, nadzieje i marzenia. Jest nam niezmiernie miło, że zdecydowali się Państwo uczestniczyć w tak ważnym dla nas wydarzeniu. Dzięki Państwa obecności obchody jubileuszu 80-lecia szkoły nabiorą jeszcze większego blasku.
Rozpoczynamy uroczystość obchodów 80-lecia szkolnictwa podstawowego w Resku. Proszę wszystkich o powstanie.
Po uroczystym powitaniu wszystkich przybyłych gości, symbolicznego rozpoczęcia obchodów 80-lecia dokonał Dariusz Siemasz, dyrektor zespołu szkół w Resku.
Baczność! Sztandar Szkoły Podstawowej imienia Majora Henryka Sucharskiego w Resku. Sztandar Liceum Ogólnokształcącego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Resku. Sztandar Gimnazjum imienia Kazimierza Górskiego w Resku. Sztandar Związku Harcerstwa Polskiego Hufca Resko. Szczepu imienia Szarych Szeregów w Resku. Wprowadzić!
Po oddaniu honorów cała społeczność w duchu patriotyzmu wspólnie odśpiewała hymn państwowy.
Do hymnu państwowego.
Po hymnie państwowym uczniowie przeszli do serdecznego powitania gości i wszystkich, którzy zaszczycili uroczystość swoją obecnością. Wzruszającym momentem było powitanie honorowego gościa, pani Jadwigi Zimny, która była pierwszą uczennicą, a potem długoletnią dyrektorką Szkoły Podstawowej nr 1. Po powitaniach prowadzący zaprosili do zabrania głosu Dariusza Siemasza, dyrektora zespołu szkół w Resku.
Serdecznie witamy gości, którzy swoją obecnością zaszczycili dzisiejszą uroczystość. Szczególnie serdecznie witamy emerytowanych nauczycieli i pracowników szkół podstawowych w Resku. Serdecznie witamy honorowego gościa, panią Jadwigę Zimny, która całe swoje życie i pracę zawodową związała ze szkołą w Resku. Była pierwszą uczennicą w 1945 roku, a potem nauczycielką i długoletnią dyrektorką Szkoły Podstawowej nr 1.
Proszę o zabranie głosu pana Dariusza Siemasza, dyrektora Zespołu Szkół w Resku.
Witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie na uroczystości jubileuszu 80-lecia Szkoły Podstawowej i szerzej szkolnictwa podstawowego. Witam bardzo serdecznie Panią Annę Bańkowską, wiceprzewodniczącą,
Dyrektor zespołu szkół Dariusz Siemasz szczególnie serdecznie powitał zaproszonych gości. Wśród nich znaleźli się pani Anna Bańkowska, wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego, pani Jolanta Bendlin z zamiejscowego oddziału delegatury kuratorium w Wałczu oraz pani Lidia Czyż, członek zarządu powiatu łobeskiego.
wicemarszałkini województwa zachodniopomorskiego. Witam również Panią Jolantę Wendlin, kierownika oddziału zamiejscowego kuratorium w Wałczu.
Uczniowie wręczyli kwiaty honorowej gościni, pani Jadwidze Zimny, w dowód uznania dla jej historycznej roli. Powitano także księdza proboszcza, byłych dyrektorów, przedstawicieli służb i instytucji oraz wszystkich pozostałych przyjaciół szkoły.
Witam Panią Lidię Czyż, radną powiatową. I proszę Państwa, reasumując, będziemy pielęgnowali wszystko to, co za nami. Ale najważniejsze jest to, co przed nami. Przed nami nowe, nowe wyzwania. Zmienia się świat, zmieniają się uczniowie, zmieniamy się my. Jestem przekonany, że sprostamy tym wszystkim wyzwaniom, które są przed nami i życzę nam wszystkim optymizmu, wiary Spokoju i zdrowia.
Po dyrektorze zespołu szkół w Resku swoje przemówienie wygłosił burmistrz Reska Arkadiusz Czerwiński. Nawiązał on do osób, które tworzyły oświatę w Resku, a których już z nami nie ma. Uroczysty hołd oddano w minucie ciszy. Był to moment zadumy nad 80-letnią historią i dziedzictwem reskiej oświaty.
Minutą ciszy uczcimy tych, którzy tą oświatę przez 80 lat w naszym mieście tworzyli. Oddamy w ten sposób im hołd.
W swoich pierwszych słowach burmistrz Arkadiusz Czerwiński wspominał zmarłego dyrektora Adama Szatkowskiego. Dyrektor Szatkowski odcisnął swoje piętno nie tylko na organizacji szkolnictwa w Resku, ale również na całej historii naszego miasteczka. Był to wzruszający hołd dla postaci, która miała nieoceniony, pozytywny wkład w życie lokalnej społeczności.
Chciałem tu przytoczyć fragment cytatu, który przedstawił 40 lat temu, na 40. rocznicy obchodzenia szkoły w Resku, pan dyrektor Szatkowski przytoczył słowa pierwszej organizatorki szkoły w Resku, pani Cecylii Jędrzejewskiej. Brzmiały tak. Po długiej i niebezpiecznej podróży, wracając z robót z Niemiec, dojechałyśmy z córką do miasteczka Regenwalde, dzisiejsze Resko. Mieszkałyśmy w ratuszu miejskim, bo naokoło w niewypalonych domach stało wojsko radzieckie i polskie. Napływała ludność ze wszystkich stron. Początkowo, aby dzieci nie traciły czasu, uczyłam prywatnie u siebie w mieszkaniu. Tak to, proszę Państwa, zaczęło się 80 lat temu. Wtedy powstała na tych ziemiach pierwsza polska szkoła, a ponieważ jak powstaje coś od zera, zawsze to jest trudne, mozolne, szczególnie że czasy były ciężkie. Chciałbym przy tej okazji wspomnieć dzisiaj, myślę, że jedne z ważniejszych, o ile nie najważniejsze osoby związane ze szkołą w Resku. W latach 70., chyba około 73 roku, przyjechał tu do nas z Wielkopolski młody człowiek, nauczyciel, pan Adam Szatkowski. Od roku 79 był dyrektorem szkoły podstawowej i tak było przez 32 lata. W międzyczasie dyrektorem zespołu szkół gimnazjalnych, dyrektorem gimnazjum. I chyba w moim przekonaniu nikt tak jak on nie odcisnął największego piętna na tym, co w oświacie, ale nie tylko w oświacie w naszym mieście się przez te lata wydarzyło. Pielęgnował harcerstwo, był Założycielem, prezesem do samej śmierci Klubu Szkół Westerplatte. Po latach dowiedziałem się, i to już od drugiego bohatera, o którym chciałbym powiedzieć, od świętej pamięci pana Jana Olszewskiego, mówił mi tak: słuchaj, ja znałem tu takiego jednego czy drugiego wojewodę, ale kiedy chciałem zrobić coś, żeby powstał nowy obiekt szkolny, on mi mówił tak: przecież u was jest dobrze, nie macie drugiej zmiany, trzeciej, nie ma powodu, żeby budować następne obiekty. Pan Adam tak to zawsze wszystko zorganizował, że zawsze te zajęcia mogły się odbywać w tamtych czasach, trudnych czasach, w należytych warunkach. I tak już przeszedłem do pana Jana Olszewskiego, to nasz, dla tych, którzy nie wiedzą, 3 kadencje naczelnikiem od 73 roku, później 2 kadencje burmistrzem, przerwa i jeszcze jedna kadencja burmistrza. To był człowiek, to byli koledzy. Praktycznie prawie można powiedzieć po latach z jednego prawie rocznika. Współpracowali, znali się dobrze, szanowali do samego końca. I kiedy tu inna data z tego kalendarza, przyszedł rok 99. Powstały gimnazja. Sytuacja lokalowa w naszym mieście wtedy pogorszyła się jeszcze bardziej, ponieważ powstał nowy poziom, czyli jakby 9 w szkole podstawowej, 6 klas podstawówki, 3 lata gimnazjum. I kiedy pojawiła się jedna bardzo taka małe światełko w tunelu, żeby coś w tym zmienić, pan Jan Olszewski w 2003 roku podjął taką inicjatywę wybudowania tych dwóch obiektów, w których tu dzisiaj jesteśmy, hali sportowej i szkoły, wtedy to budynku gimnazjum.
Na zakończenie swojego wystąpienia burmistrz Czerwiński postanowił uhonorować kwiatami trzy panie, symbolicznie łączące przeszłość z teraźniejszością. Wyróżnienia otrzymały pani Wanda Dranczewska, pani Halina Szatkowska, żona świętej pamięci dyrektora Adama Szatkowskiego oraz pani Władysława Olszewska, żona świętej pamięci burmistrza Jana Olszewskiego. Był to wzruszający gest uznania dla tych, które wspierały reską oświatę i samorząd przez całe 80 lat.
Od kilku miesięcy mam wielki zaszczyt i dumę odwiedzać szkoły, które właśnie w tym roku mają przepiękny jubileusz, tak jak właśnie ta szkoła.
Następnie swoje jubileuszowe wystąpienia wygłosili zaproszeni goście z panią Anną Bańkowską, wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego, na czele. Goście wyrazili ciepłe słowa dla dyrekcji i wręczyli pamiątkowe upominki. Po bloku oficjalnych wystąpień wyemitowano filmy historyczne zrealizowane we współpracy z Ośrodkiem Pamięć i Przyszłość we Wrocławiu. Emisja filmów była przeplatana dynamicznymi występami artystycznymi dzieci i młodzieży. Wystąpił 60-osobowy chór pod kierownictwem Macieja Kosmali oraz akompaniamentem uzdolnionego ucznia na perkusji.
Dla ciebie byłem gotów kilo wiśni zjeść z teskami ja. Tak tylko ja.
Teraz kiedy cię spotykam, mówisz mi, że się nie znamy, czy to ładnie tak? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie? Każdy chyba to przeżył chociaż raz, gdy po latach odbywa się szkolny zjazd. Jadę więc w rodzinne miejsca. Nasza szkoła była przecież najlepsza. Mojej klasy był prawie cały skład. W dobrej formie pomimo upływu lat. Ktoś fryzjerką, ktoś biznesmenem jest. Oraz ty, jak mogłem pominąć cię. Byłaś w szkole całej najpiękniejsza. Do dziś mam wszystkie twoje zdjęcia. Na zajęciach rozpatrzony w ciebie miałem, chociaż byłem największym chuliganem.
Oficjalny apel jubileuszu 80-lecia zakończył się wspólnym odśpiewaniem hymnu szkoły.
Prosimy o powstanie i wspólne odśpiewanie hymnu szkoły.
Następnie goście zostali zaproszeni do zwiedzania wyjątkowej wystawy, która podsumowywała 80 lat lokalnej historii. Wystawa została podzielona na tematyczne sekcje. Prezentowała najstarsze pamiątki związane ze szkolnictwem w Resku, a także bogate kroniki ze szkoły podstawowej i gimnazjum. Jedna z głównych sekcji na forum szkoły poświęcona została historii i tradycji Związku Harcerstwa Polskiego w Resku. Wystawa stała się prawdziwą maszyną czasu. Goście z uwagą przeglądali pamiątki związane z 80-letnią historią szkolnictwa w Resku. To był czas wzruszeń, powracające wspomnienia, odnajdywanie siebie na pożółkłych fotografiach i w szkolnych kronikach. Ekspozycja była wyjątkowo bogata. Oprócz najstarszych pamiątek można było zobaczyć przedmioty codziennego użytku szkolnego sprzed lat, jak obowiązkowe niegdyś fartuszki i przyszywane do rękawów tarcze szkolne, których dziś już nie spotkamy. Wystawa prowadziła zwiedzających przez historię szkoły podstawowej, gimnazjum oraz bogatą tradycję Związku Harcerstwa Polskiego, dając pełny obraz wkładu lokalnej oświaty w życie miasteczka.
Po wzruszeniach i wspomnieniach nadszedł czas na słodki punkt kulminacyjny. Do hali uroczyście wjechał pięknie wykonany urodzinowy tort z charakterystycznymi akcentami szkoły. Pierwszy honorowy kawałek ukroił dyrektor zespołu szkół Dariusz Siemasz, zapraszając tym samym wszystkich do poczęstunku. Poczęstunek był czasem radości, ostatnich rozmów i wymiany serdeczności po pełnym emocji jubileuszu 80-lecia. Tak zakończyły się obchody 80-lecia polskiego szkolnictwa podstawowego. Dzień ten z pewnością na zawsze pozostanie w pamięci społeczności Reska. Uczczono przeszłość, doceniono teraźniejszość i z nadzieją spojrzano w przyszłość. Do zobaczenia przy następnej, jubileuszowej okazji.